Skończyłam dyżur. Zaproponował, że odprowadzi mnie do samochodu. Powiedział, że nie powinnam spacerować o tak późnej porze. Teraz zrobisz dokładnie to, co każę. Znajdziemy drania i zapomnimy o wszystkim. Powinna pani teraz wypocząć na łonie rodziny.
Rozpoczyna się śledztwo.
To on ma trafić za kraty.
Jednak trafia pod skalpel swojej ofiary.
Rana postrzałowa? Zawieźcie go na czwórkę. Prawa źrenica rozszerzona i nieruchoma. Ciśnienie dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tętno siedemdziesiąt dwa. Odwróćcie go.
Czy czeka go śmierć? Dylemat. W niedzielę o dziewiętnastej.
Zaczynamy.
Finał Idola coraz bliżej. W styczniowych koncertach jeszcze więcej emocji. Tylko w programie Idol Extra. Łzy radości oraz gorzki smak porażki. Kulisy koncertów, idole ze swoimi bliskimi i wszystko to, czego nie zobaczycie gdzie indziej. Oficjalnie i prywatnie, bez pudru, cenzury i makijażu oraz w blasku scenicznych świateł. Idol Extra w T V cztery w poniedziałek, wtorek i środę o dwudziestej pięćdziesiąt pięć oraz na żywo w niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszamy. Wampir Angelus posiada ludzką duszę, jednak tragiczną i przerażającą przeszłość. Przez wieki bezwzględny dla wszystkich, którzy stanęli mu na drodze, teraz szuka odkupienia za swoje zbrodnie. Dramatyczny, magiczny, nieprawdopodobny Anioł Ciemności w poniedziałek o dziewiętnastej.
Wszyscy wiemy, jak różne są objawy przeziębienia i grypy. Tradycyjne leki działają głównie na ból i gorączkę. Nowsze leki na ogół też nie usuwają wszystkich dolegliwości. A ja chcę mieć lek, który szybko zwalczy wszystkie objawy. I taki jest Gripex.
Gripex zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy, ponieważ ma trzy specjalne składniki. Jeden zwalcza bóle i gorączkę, drugi katar, a trzeci kaszel. Dlatego Gripex tak szybko i skutecznie zwalcza wszystkie typowe objawy. Gripex na przeziębienie, Gripex na grypę.
Nowe mydło Luxia delikatnie pieści Twoje ciało. Subtelny zapach wyciągów z kwiatów irysa przenosi Cię w świat zmysłowych doznań, a olejek z paczuli pomaga przywrócić równowagę dla ciała i duszy. Nowa Luxia. Dotyk zmysłów.
Naukowcy firmy Bayer stworzyli Tapcin, lek przeciw objawom grypy. Tapcin to płynny, skoncentrowany zestaw składników. Jego skuteczność sprawdziliśmy na specjalnym agencie chorym na grypę.
Dzięki wieloskładnikowej formule Tabcin skutecznie eliminuje typowe objawy grypy, a płynna postać leków wspomaga szybkie działanie. Efekt? Żadnych widocznych objawów grypy. Teraz dostępny również Tabcin Impact w zielonych kapsułkach do stosowania przed snem. Tabcin. Dla grypy to koniec.
Widzisz. Jasno widzisz. Program telewizyjny przejrzyście ułożony.
Gazeta Telewizyjna w piątek w Gazecie Wyborczej.